Trzej Książęta. Pewnego razu w królestwie Nowego Lankurtu żył sobie król o imieniu Maksymilian. Miał trzech synów: Odyna, Oskara i Olivera. Odyn był najstarszy. Uwielbiał malować. Cały swój czas spędzał w lasach królewskich i tworzył przepiękne obrazy. Drugi książę, Oskar, miał wiele talentów, ale był bardzo niezdecydowany. Raz chciał być malarzem, raz doktorem, a raz nawet tancerzem. Najmłodszy z nich, Oliver, był niemiły i rozpieszczony. Wylewał swą złość na wszystkich podwładnych i nigdy nie był zadowolony z ich posługi. Król Maksymilian zaczął się bardzo zamartwiać. Wszyscy jego synowie byli już dorośli, lecz żaden nie był gotowy na przejęcie jego obowiązków. Pewnego dnia król zdecydował się wezwać ich do siebie.
Tak, ojcze? Wzywałeś nas? Tak, widzicie, moje dzieci, wkładam w to królestwo całe moje serce, ale teraz chciałbym zwiedzić trochę świata. Chcę, żebyście przejęli moje obowiązki tutaj.
Ojcze, przepraszam, ale ja nadal szukam mojego prawdziwego powołania. Wciąż próbuję czegoś nowego. Będę bardzo wdzięczny, jeśli dasz mi na to czas.
Ale Oskar...
Przepraszam, ojcze.
Odyn! Oliver!
Tato, wiem, że według ciebie jestem gotowy na przejęcie obowiązków, ale przecież jestem najmłodszy, więc czy nie powinieneś zwrócić się do Odyna?
Racja, ale czy nie mógłbyś chociaż spróbować pomóc?
A, nie, dzięki. Wolę spędzić czas z moimi przyjaciółmi, zamiast zajmować się nudną pracą administracyjną.
Wtedy Oliver wyszedł. Smutny król Maksymilian zwrócił się teraz do Odyna.
Odynie, synu mój pierworodny, pomóż swemu ojcu. Ojcze, mówiłem ci już kiedyś, ja w ogóle nie chcę być królem. Przepraszam, że sprawiam ci przykrość, ale chcę wyjechać do Rzymu. Chcę zostać malarzem.
Odyn z bólem serca odwrócił się i odszedł. W momencie, w którym wychodził przez drzwi, na twarzy Maksymiliana pojawiła się złość.
Mówiłem ci, że to nigdy nie zadziała. Moi synowie nie nabiorą się na te emocjonalne wygłupy. Powinienem był po prostu kazać im wypełnić moją wolę.
Wtem spod żyrandola wyfrunęła wróżka. Nazywała się Kito.
Uspokój się, mój królu.
No naprawdę, łatwo ci mówić. Ty nie musisz przekonywać trzech dorosłych do władania królestwem.
<laughs> Dlaczego więc nie zagrasz w ich gierki?
Ale co masz przez to na myśli? O, <laughs> to brzmi zabawnie. Dobrze, Kito, zróbmy tak.
Tego samego dnia król przyszedł do Olivera.
Witaj, Oliverze. Widzę, że podziwiasz swój miecz.
Czy nie jest wspaniały, ojcze? Tak ładnie błyszczy.
Ha, ha, ha. Tylko jaki jest użytek z tak wypolerowanego miecza, skoro nigdy nie zostanie użyty?
Co? Na pewno ktoś go wykorzysta.
A niby kto? Ty? Ho, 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 ho. Synu, masz tylko 19 lat. Ja byłem silny i odważny w twoim wieku, ale ty? Wiesz co, nie martw się. Na pewno będziesz gotowy w wieku 60 lat.
60 lat? Planuję zostać królem trochę wcześniej.
Królem, który nawet nie chce przejść przez trening, by nim zostać? Synu, przed tobą jeszcze bardzo długa droga. Jak mówiłem, zostaniesz nim pewnie w wieku 60 lat.
Oliver był zszokowany tym, co usłyszał od ojca. Rozzłościł się.
O, <laughs> i co, zadziałało?
To było tak łatwe, jak zabranie dziecku cukierka. Całkowicie dał się sprowokować.
Mnie to nie bawi. Mam nadzieję, że twój plan zadziała.
<laughs> Na pewno. Jeden załatwiony. Zostało dwóch, mój królu. Król poszedł do swojego drugiego syna. Zauważył Oskara otoczonego przez doniczki z kwiatami.
Ojcze, spójrz! Znalazłem nowe hobby. Ogrodnictwo. Nieźle, prawda?
O, jasne, synu. Przyszedłem powiedzieć ci, że nie chcę już więcej namawiać cię do przejmowania królewskich obowiązków.
Naprawdę? To wspaniale!
Wiesz, to oczywiste, że nie jest ci pisane bycie królem. Król zawsze dokładnie wie, czego chce.
Co? Ale ja wiem, chyba.
Oczywiście, ludzie na pewno byliby zachwyceni władcą, który nie potrafi zdecydować, czy chce być królem, czy może błaznem. Ciesz się swym nowym zajęciem, synu. Bywaj!
On myśli, że nie potrafię podejmować decyzji. Dobra, jutro udowodnię mu, że się myli.
Na końcu król odwiedził swojego najstarszego syna, Odyna.
Rety, naprawdę piękny. O, no, dziękuję ci, Odynie. Nie wiedziałem, że jeszcze tak dobrze się trzymam. <laughs> O, przepraszam, ojcze. Miałem na myśli ten bukiet róż za tobą. Nieważne, Odynie. Przyszedłem zapytać, czy nie planujesz zacząć malować czegoś nowego. Słucham? Ale co jest nie tak z moimi obrazami? Wiesz, mam na myśli, jest na nich tyle drzew i krzewów i drzew. Dlaczego nie malujesz gór i krajobrazów? Spróbuj czegoś innego, czegoś ambitniejszego. To świetny pomysł. Wezmę się jutro za malowanie nowych miejsc w królestwie. Dziękuję za wsparcie. Ho, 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 ho. Od czego są ojcowie? <laughs> Teraz twoja kolej, Kito. Ja zrobiłem swoje.
Następnego dnia Oliver nałożył przebranie i zaczął spacerować pod pałacem.
Ha! Udowodnię to mojemu ojcu.
Nie zauważył jednak, że podąża za nim Kito. Po chwili natknął się na starszą kobietę, która niosła koszyk jabłek. To moja szansa! Yahoo! Och nie! Młody człowieku, mógłbyś mi pomóc?
Ja? Ale przecież to pani to upuściła.
Och, jaki bezczelny! Nawet król by się lepiej zachował. To zaskoczyło młodego księcia. Nikt wcześniej się tak do niego nie zwrócił.
Przepraszam.
<laughs> Przynajmniej przeprosiłeś. Oliver był tak zmieszany, że zaczął wrzucać jabłka do koszyka. Teraz naprawdę mi pomogłeś. Dziękuję. Staruszka wysłała mu szeroki uśmiech i poszła dalej. Oliver kontynuował swą wędrówkę i zaczął głęboko rozmyślać. Ci żołnierze toczą bardzo ciekawą dyskusję. Przyprowadźmy tutaj naszego kochanego księcia. Ja!
O, mój miecz!
Miecz? O, wojsko!
Oliver podszedł, aby posłuchać, o czym rozmawiają żołnierze.
I co zrobimy? Myślisz, że nas zaatakują? Nie wiem, ale chyba powinniśmy się schować.
Schować? Gdy nadchodzi wróg, to się w niego uderza.
<laughs> Co jest z tym dzieciakiem? Nie możesz tak po prostu uderzyć we wroga. Tak! Co jeśli to doprowadzi do wojny? Pomyśl o mieszkańcach. <laughs> Nie martw się, dziecko. Nad takimi rzeczami czuwają król i jego armia.
I książęta.
Po usłyszeniu tego Oliver się speszył.
Nie wiedziałem, że muszę się jeszcze tak wiele nauczyć. Jak ojciec radzi sobie sam z tak ogromną odpowiedzialnością?
<laughs> To działa! Teraz kolejny.
Oskar spacerował w innej części królestwa.
Ale to ekscytujące! O, to malarz! Z pewnością namalowałbym to lepiej.
Kiedy szedł dalej, Kito zauważyła grupę artystów, którzy siedzieli ze smutnymi minami. Uśmiechnęła się.
Yeah!
Oskar usłyszał ten dźwięk i do nich podszedł.
Witajcie, artyści! Dlaczego wam tak smutno? Cóż, nasz król zaprosił ważnych gości z sąsiedniego królestwa. Niestety mamy wrażenie, że nasz taniec nie wystarczy. Bardzo chcemy zaprezentować gościom dobre show. O, ja tańczę całkiem nieźle, wiecie? Pozwólcie, że wam pomogę.
Zatańczył więc i nauczył ich kilku nowych ruchów. Na koniec wszyscy artyści w pogodzie ducha byli gotowi na występ.
Dziękujemy, młody człowieku, naprawdę tego potrzebowaliśmy. Mamy nadzieję, że obejrzysz nasz występ. Żegnaj!
Oskar ucieszył się, że mógł komuś pomóc, prezentując swój talent.
Jeśli zacznę używać reszty mych talentów, więcej ludzi otrzyma pomoc. Może wtedy prowadzenie królestwa nie będzie już tak złym pomysłem.
Jest! Został ostatni.
Kito zaczęła szukać Odyna. Znalazła go, gdy siedział przy rzece.
O nie! Powinnam przemieścić go w inne miejsce.
A, to miejsce wygląda fantastycznie. Namalowałem już prawie wszystko. Teraz muszę tylko...
Teraz!
O, nie! Moje obrazy! Wszystko jest w błocie! Ach, przeniosę się gdzie indziej.
Wziął więc swe obrazy i farby, a potem odszedł.
Ach, to miejsce wydaje się dobre. Pogoda już mi nie przeszkodzi.
Książę znowu zaczął malować i już kończył, jednak obok przechodził mężczyzna z wiadrem wody.
Bliżej, bliżej. Teraz!
Woda z wiaderka zalała wszystkie obrazy. Odyn był bardzo zły.
To irytujące! Chciałem namalować tylko tę ładną scenerię.
Bardzo przepraszam, młody człowieku. Jeśli chcesz namalować przepiękną scenerię, mogę powiedzieć ci, gdzie pójść. Miejsce to otaczają cudowne zielone łąki i piękne stawy, w których pływają łabędzie. To brzmi wspaniale. Niech pan powie, gdzie to jest?
Mężczyzna pokazał Odynowi drogę. Książę natychmiast tam wyruszył.
Jest. W końcu tu dotarłem. Ale chwila. Jest tu tylko wysuszona ziemia i kilka drzew. Ten facet mnie oszukał.
W tym momencie młoda dziewczynka pojawiła się na ścieżce.
Cześć, mała. Mogłabyś zaprowadzić mnie do miejsca, w którym są piękne stawy, a w nich pływają łabędzie?
To tutaj. A raczej to było tutaj przed tym, jak nadeszła klęska głodowa i biedni ludzie musieli wykorzystać ten obszar. Królowi na nas nie zależy.
Mylisz się. Królowi bardzo zależy. On nie ma po prostu żadnej pomocy.
Po chwili do Odyna dotarło to, co właśnie powiedział. Dziewczynka nie była zainteresowana rozmową i odeszła.
To straszne. Tak piękne miejsce zostało zniszczone nawet pomimo starań mojego ojca.
Nareszcie! Moja praca dobiegła końca.
Wróćmy do pałacu. Król siedzi w nim samotnie, marząc o wakacjach.
O, świecące słońce, leniwe potoki, słodka woda kokosowa. Och, kiedy moje dzieci będą gotowe? Ojcze! Ojcze! Jesteśmy gotowi. Hmm? Słucham? W porządku. Ojcze, dopiero teraz zauważyliśmy, jak dobrze rządzisz królestwem. Zobaczyliśmy też, że naprawdę potrzebujesz pomocy i... Jesteśmy gotowi przejąć twe obowiązki.
Król był wzruszony całą sytuacją.
Moje dzieci, wiedziałem, że zrozumiecie.
Trójka książąt zaczęła więc pomagać w rządzeniu królestwem. Spisywali się całkiem nieźle, byli szybcy i sprawni w tym, co robili. Król natomiast w końcu mógł poleniuchować na plaży przy ciepłym słońcu.
To wspaniała rzecz. Ta woda kokosowa jest naprawdę pyszna. Prawda, Kito?
Och, zdecydowanie, wasza wysokość, zdecydowanie! <laughs>